Siemano, z tej strony Max. Witam was w kolejnym odcinku ze Slither kropka i o. Yy, stwierdziłem, że właśnie dawno nie było na moim kanale tej gry i, i sobie powrócę do tej gry. Więc, więc jest ta gra. No to zaczynamy. Ale się dał gościu. Ale się dał. Bot. Kurde, ale ja się dam, ja pierniczę. No co reklamy, jak będą takie dźwięczne, to w zasadzie takie z muzyką to będę właśnie yy, albo nie, lepiej nie, bo jest znowu już wali i będzie kicha. Yy, będę się zastanawiać, czemu biorę te, ten tryb offline. Biorę go, gdyż na offline nic nie przycinam, bo gram z botami, a na online to będzie ten, bo to z prawdziwymi ludźmi gram. Wtedy by mi pewnie jeszcze wywaliło nagrywanie i no i tyle by było. Więc wolę nie ryzykować, no. Kurde. Ale teraz zaryzykowałem. I to ryzyko się nie opłaciło. Hmm, ciągle ten D D jest na pierwszym miejscu. Spróbujemy właśnie y, go y, go przegonić w tej w tej batalii o masę. O pierwsze miejsce w zasadzie. Kurde. O. Niemiec. Znaczy może no tylko screena sobie po prostu takiego, bot y, Znaczy w sumie takiego skina sobie wygenerowało. Jest tam nic. O, ale się, ale się goście dają. Właśnie niektórzy, bo niektórzy to są... E, niektórzy roboty są inteligentne, jakoś się nie dają, więc to trochę dziwne. Właśnie dlatego tak trochę defensywnie gram, żeby nie stracić tej masy, ale zyskać. Szkoda, że jeszcze mnie nie ma w tej tabeli. Ale może za niedługo będę, mam nadzieję. Bo już mam prawie dwa tysiące masy. A, to jest od dziesiątego miejsca, jestem dwudziesty szósty, no to jeszcze trochę mi brakuje. O kurde. Muszę tak trochę defensywnie grać. Sorry, że teraz nic nie mówię, ale yy, jestem teraz trochę skupiony, żeby nie stracić tej masy. A, muszę też uważać na te ten. Na te, na tą czerwoną linię, bo jak ten, jak na nią wtargnę, że tak powiem, no to yy, gra mi się, yy, gra mi wróci do głównego menu, tak jakbym zginął, a nie zginąłem, tak po prostu tak jest.
O kurde. Hm. Ciekawe, gdzie ten D D. Sorry, że... Y, przepraszam za to, że jak drugi raz mówię to, ale zapomniałem. Ale jestem sklerotykiem, więc mogłem zapomnieć, co mówiłem, a czego nie mówiłem. No właśnie. Y, możecie też pisać y, y, pod filmem, jak się wam podoba moje intro, bo właśnie zrobiłem intro. No i możecie je ocenić, czy, czy dobre, czy, czy jest super, czy słabe jest to intro. Mi się wydaje, że tak osobiście dla mnie to jest spoko w miarę. Ale mnie najbardziej to interesuje wasza opinia na temat tego intra. O kurde, prawie bym zginął. O, milimetr by był i już bym zginął, jakbym nie, nie skręcił. Ile mam masy? Hmm. Teraz będę miał trzy tysiące, chyba na więcej y, dotychczas, jak grałem. Uzbierałem najwięcej chyba. No chyba tak. Można powiedzieć chyba, że pobiłem swój rekord, rekord chyba.
No już mam trzy tysiące. Nie! O, ku, o nie, ale a, z tego ciłem, kurczę. Aj. Ale to chyba rekord, kurczę. No już ja tego rekordu nie da mi się pobić. No, spróbuję. Ostatni raz spróbuję. Aj, szkoda. Uj, kurczę. Czasami nie panuję nad swoim nad swoim palcem. Bo jednak nie jestem do końca przyzwyczajony. Nie jestem prosem w slither kropka io na telefon, więc więc takie mm, niekontrolowane ruchy mm, mogą się przydarzyć. No tylko się sobie śmiga, kurde, na, na sprincie. Odważny gość jest, widać. Uj, blisko było. O, pięknie. O, ajajaj.
Kurde, a zagapiłem się, kurczę. Ajajaj. Kurczę. Aj, no nic. To by było na tyle. Dzięki, że byliście. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i, yy, i skomentujcie ten film, jakie są wasze doznania. Dobra, to, to by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego filmu. Siemano!